Nie chodzi, tylko na nogach.
Ale to co z tego? Ale to też się wysiłek.
No ja zobaczę, który dzisiaj jest. 20...
Siódmy.
Szósty albo siódmy.
27.
Siódmy.
Dobra.
Siódmy. Jutro ma Krzysiek wyjeżdżać już z powrotem do Malwardu. Tak ona gadała, a ile w tym prawdy, to tam nie wiem.
Krzysiek to wyjedzie.
I pewnie przecież tam ma cały czas miejsce.
A on tu się umęczy, niepotrzebnie tu przyjeżdża.
Pewnie.
Po co on tu przyjeżdża?
No.
No właśnie.
Żeby pochlać.
Bez sensu.
Przecież tam nie wypije, tylko tu.
No inteligentny człowiek, no.
No tylko żeby wypić.
No.
Tak, zawsze jest.
No, to najgorzej.
No pewnie w Marwaldzie to połowa nie liczy.
No.
Przecież Kryśka co była i też wróciła stamtąd.
A ona jedzie właśnie? To ty masz z nią jechać.
A nie wiem.
A nie było, już nie ostatni czas.
Przecież ostatnio u was ile? Parę dni tam koczowała.
To ostatnio, to z półtora tygodnia temu.
No.
No była, jo.
No.
Faktycznie była.
No. Przecież ona też ma emeryturę już.
Ma.
Może nie dużo, ale ma.
Niedużo mówiła, że ma, no.
A dzisiaj Jacka widzieliśmy.
Ja?
Ja też widziałem Jacka koło Biedronki, jak ja z puszkami szłem. W czapce widziałeś?
Nie ma tej czapki, wziął chyba, bo już ja powtarzam.
<laughs> Taką wełnianą miał.
Siedzi tam koło nas na ławce z babami.
Ja?
Był, ale już chyba poszedł.
Gazetę czytał.
A.
A słyszeliście, że wpierdziel został w parku, bo 13-latka za głupę?
No coś słyszeliśmy.
To kule mu połamali.
No, no.
No to tam słyszeliśmy.
Jako 13 czy 14-latkę. Do dwóch małolatów go szukali.
A ci Jacek.
On to może już jakiś zboczony jest, to naprawdę. Jako takie dziecko.
Ale posłuchajcie, ja wam coś powiem. On już kiedyś tak mówił.
On ma takie tendencje pewnie, no. Ma.
Kiedyś Płoszak mi też wszystko mi opowiedział. Andrzej wszystko mi opowiedział.
No.
Wczoraj się rozmawiali, to też tam gdzieś to było. Szukali go. Złymi tam był.
Liścia krusza.
No. No ma tak, no. Tak mu się porobiło.
Ale on, przecież go tyle lat znam, kiedyś taki nie był.
Coś mu się przemieniło po prostu.
Ja wiem co. Bo przychodzi, nie ma włosów na głowie. Słońce parzy i wypala mu. Grzeją się styki.
A co, nie pamiętasz takiej stary? Gówniarki, takie po 14 lat on do mnie brzydko powie.
Styki się grzeją, wiesz.
Masz pieniądze.
No.
O, jedno bierze, to dwie weźmie.
No on taki, no już.
Jak się nie dał rady.
Żeby na stare lata nie poszedł siedzieć.
No.
<laughs> Ja mówię, ty chcesz mieć prokuratora na głowie?
No ma tych bab, uuu. Ja ty tyle bab masz, ręce bolą. Się śmieje.
No.
Za rękę
Tak. On jak wypije, to już całkiem głupi jest.
No.
Trzeźwy to jeszcze nie. A jak wypije, to no.
Nerwowy, nie? Nerwowy jest zaraz.
Ja ty ta, a i zaczepia wszystkich.
No. On kto przychodzi, to zaczepia.
Ja mówię ile razy, czemu ty zaczepiasz? Mówię, tak jak ostatnio z jeziorkiem też.
No.
Do niego się nikt nie zaczepia, te, a mówię, dobra, jedziemy, mówię.
<laughs> Przecież to obciach przy nim siedzieć.
No.
A co było na weselu, nie? Na tym ślubie.
A, daj spokój.
Tam zadymy narobił, tu namieszał, tam namieszał, tam namieszał.
No. No. Ja już myślałem, że w ogóle, że nie dostanę.
Józia masz już.
Jak on zaczął tak łazić.
A dostał.
A ja te, ale mówię, ja może bym nie dostał przez niego.
Ale jemu powiedzieli, i ten jeden, ten chłopak mówi, weź, idź odejdź, poczekaj, dostaniesz.
No.
On tam tych ludzi wlazł, później
No,
No.
wylazł, zaczepiał.
gości, nie?
Jakiś chłop u niego jeszcze mówi, idź stąd, dalej tam las.
O, to dobrze, że jeszcze w łeb nie dostał. Za takie co. Bo coś takiego to się nie robi akurat.
To co robi, że się... No.
Że jeszcze w kolejce. Dobra, goście mogą ustać w kolejce, a ty jak bramę robisz, to trzeba poczekać.
Idzie właśnie, o.
Kto idzie? A, łapka, ja.
Jacuś.
Idzie.
Widać go z daleka.
No.
I opowieści skrypty.
No. <laughs>
Będzie ej, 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 ej.
Więcej wymyśla, jak to warte.
No ale chłopak
On gdzie bajkopisarz. O.
uśmiechnięty wiecznie.
Jakubuszewski. A, ma drugą krykę.
To cię miał schowaną.
On ma chyba ze dwie jeszcze.
Nie, miał tylko dwie.
Nie. Raz jeden był na dole, gdzie jedno chodził, a trzecie było na górze.
Ja? A to nie wiem.
No pewnie.
Wczoraj obudziłem się, patrz, słyszę, idzie. Pierdzielną tą kulę tutaj w tym wejściu. Ja poszedłem tą kulę, zaniosłem. Ale pijany.
Idziesz, a po pijanemu jakoś po schodach wchodzi.
No, że on nie spadnie, co?
Ja tu ile razy.
No.
<coughs> Ja tu mówię strach po tych schodach, że on tam leży. Nie pitnie.
Tam to jest tak strach w nocy wejść, że...
Pewnie.
No.
O, ja ile razy, żeby nie ta ruła, co je po lewej stronie, to nie wiem, czy by weszedł.
Idzie.
A ja czekaj, wczoraj chodziłem na tył po tych schodach.
No. Mówi.
Ho.
Bo nie mogłem zejść.
Powinieneś kupić sobie białą farbę
Bałem się.
I strzałki sobie rysować.
i co drugi schodek na biało.
Taka ta linia, nie?
No.
No.
Tutaj jak jeszcze zejść, to jeszcze zejść. Tylko ten zakręt.
Może się
To są najgorsze te dwa pierwsze schody na dole.
Obeszłeś?
Tak.
Wkurzyłem się.
Na co? Na co?
Na zespoły nasze.
No.
Jagiellonia, kurwa, przegrała 5 meczów z rzędu. Ej, Wisła przegrała. Ej.
Ale nie krzycz.
Czemu krzyczysz?
No bo się wkurzył.
Dymisję dla nich.
Nie, chyba ja tam muszę zajechać.
Skoro musi, to jedź.
Jagiellonia Białystok przegrała.
Nie trzeba.
Chociaż będzie, ej, w Lidze Mistrzów, ale nie.
Ale będzie i nie będzie.
Nie.
No nie.
Będzie, ale w Lidze Mistrzów, a nie startowała.
A ja ci powiem, bo w gazecie czytałem, widziałem.
No ja wiem, no.
No, gazety czytał.
No.
Dlatego taki mądry.
A co? A Start Nidzica z Elblągiem wygrała 4-2.
Tak. Nie, 2-1, co ty piesz?
4-2, bo znajomy był na meczu.
Jo, jak ja osobiście patrzę, 2-1 był, ej.
Jak ty nawet na meczu nie byłeś.
Nie, ale ja oglądam, ej,
<laughs> Dobry.
i 2-1, ej, jesteśmy na pierwszym miejscu.
Oglądał.
Nieważne czy 4-2, czy 2-1, ale
No.
No.
wygraliśmy i to.
A może...
Ale widzę, Jacek zarobiony, bo piwa ma.
Nie, pierwszą połowę może oglądał.
No.
Ty, Zuzia, ty już nie świruj, ej, ja nie oglądałem nic, ale znam wynik, ej, z gazety, rozumiesz? No, a w gazecie, no to chyba raczej prawdę piszą, tak czy nie? No.
No, a też w gazecie czytałem, że śnieg niebieski spadnie.
Jacek, uważaj, jak cię małolaci znowu dopadną, to następną kulę ci połamną.
No. Przestań ty, ej.
Za to mało latę.
Przestań, ej, jak, ej, ja podchodzę, ej, chcę się zapytać, ej, o przedmioty, co,
Co? No. To po co ją po tyłku macałeś?
przestań mi przemysł.
Dobra, nie interesuj się tym.
No, kurwa.
No.
On ci mówi, no.
<laughs>
O, no, bo Jacek do szkoły chce.
O.
Tak, ej, i pójdę. Od Września idę.
To tu już nie wiem, co ty brać.
Nie.
Tu chcesz jechać, tam chcesz jechać.
Tak.
To co? To z dyrektorem nie będzie tutaj.
Nie, ej, tutaj będę, ej, tu będę dyrektorem, ale tam będę się uczył.
Musisz się douczyć iść.
Aha.
A?
Ej, i będę sprawdzał, ej, co?
A kury kiedy by złapał? <laughs> Kury kiedy?
Nie wiem, może kury same by wskakiwały, jakby go zobaczyły.
Ja ci powiem, ej, ej, raz, nie?
Nie, ale nie, ej.
Czy ale ciekawe, jakby on złapał Indora, czy Indor by z nim szedł, czy on z nim.
Dobra, co to nie
Lider by go poprowadził.
Panie Indor.
O nie! Ej, jeszcze tydzień czasu, a wtedy będę już śmigał bez chuj.
No jak ci połamo, to będziesz śmigał.
Ej, jeszcze mam trzecią.
Mówiłem tobie, że ma.
No. Ej.
Jacek zaopatrzony w takie sprawy.
<laughs> Tutaj, o. Te, co były dni niedzice, to mi facet zrobił, ej.
No.
Ten, tak, <laughs> no, ej.
Na pewno facet? Na pewno facet? Przecież ja ci ją robiłem.
A,
<laughs> Ja ci ją robiłem.
Ty, ona nie pamięta
to
No.
kto.
przepraszam, ej.
No, to jaki facet, Jacek, no co ty?
No, ja chyba jesteś facetem, a nie, no, dlatego mówię, no,
No jestem, no. Jaki mój facet urobił. A i tu się złapałeś.
ale nie no. Ej, poczekaj. Wy tak siedzicie, ej. A ty kurwa, ej, a ty,
Wy tak siedzicie.
A co już kurwa ty, a co?
ej.
Ja to dzisiaj...
Ej, zapierdalaj kurwa tutaj, ej.
Nie klnij.
Tutaj tam, ej.
Ja wiem kiedy mam iść.
Ej, zdejmuj kurwa wszystkie, ej.
I nurkuj.
Mam na główkę skakać kurwa.
No to z góry. Na górę.
Ja ci dam kurwa spodnie, ale weź się przejdź, kurwa, ej.
O, całuję go.
Nie, ej,
Nie,
A wątpię.
ej, nie, dla mnie to nic nie czuć, ale jak wszyscy mówią, o, zobacz, o Krzysiek, ale no, elegancki masz ten,
To nie Krzysiek, tylko prezes.
No co ty myślisz?
bluzę, kurwa.
A jak ostatnio byłeś obeszczany z przodu i z tyłu, jeszcze pamiętasz?
O.
No.
Nie.
a każdy będziesz uwagę zwracał.
Jak mówisz, że ci piwem oblał.
Nie, ja tylko mówię prawdę.
A nie, ale no, mówię.
Ja tylko mówię prawdę.
Nie, ej, ej, to, że piję, ej, ej, ej,
No. Ej, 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 ej,
ej.
Dobra, już też się uspokój.
ej, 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 ej.
Tak, i ej, nie zawsze czuję moc, no to kurwa, no to jest no, normalne chyba, nie?
A to musisz ten czujnik wstawić.
Między nami pijakami, to jest no, normalna sprawa.
Ja nie wiem, Jacek.
No. O, zobacz. A teraz, o, zobacz, tutaj nic nie ma, ej, jestem wykąpany. I dzisiaj jeszcze pójdę się wykąpać, przebiorę się, no. I bo mam balangę, ej, jutro.
No to dobrze, to pójdzie.
No, tak.
Balet jutro? A gdzie masz tę słynną czapeczkę swoją?
Nie, została w kościele, ale to muszę iść do kościoła, ej, bo, ej.
To ty teraz rzeczy w kościele chowasz?
<laughs>
To zaraz cię ksiądz pogoni, zabieraj to wszystko.
Nie, ej, <laughs> bo poszedłem do kościoła, ej, na mszę, nie?
Ja za ministranta pójdę.
No.
Ej, i później po mszy do księdza. I zostawiłem Te moje czuki, i zapomniałem o nich.
No. No i tyle na głowie masz, nie?
Człowieku.
A kury, a kaczki, nie? <laughs>
O, a teraz co? Ej, eleganckie marynarce.
No to kurde.
Tu, no, ej.
Ale tu już powoli na ten.
Ale jeszcze powinieneś binder mieć.
Ty, tu już powoli na ślub się szykuje.
No.
Przecież gadał, że ostatnio cię hejtasz jakoś.
No, no, tak.
Policjantką.
No,
No.
Jak już 10 ma.
tak, no.
<laughs> Tylko teraz nie wiesz, jest studo.
Tylko nie wiesz, którą właśnie.
Nie. Policjantka dzisiaj jechała, ej. I umówiłem się z nią dzisiaj na godzinę 19.
A to nie. Aha, no dobra.
No, ej, bo po robocie, no to wiesz, no to
A tu jest CPN E, B.
nie wiem, kto dzisiaj jest.
No to mu, co, listy nie sprawdzałeś obecności?
No. <laughs> Nie. Ale nie, pójdę zobaczyć.
No, i listy razem spraw.
No, no, oczywiście.
Ale Jacek, jeszcze musisz mieć parę groszy, żebyś ją gdzieś do baru zaprosił. Na jakiś obiad albo kolację.
No to będę miał.
Przynajmniej ze stówę musisz mieć.
Ej, to jest mała sprawa,
To jest pikuś, nie?
<laughs> 100 złotych.
Jacek ma pochowane.
No. I panowie, ej. I mama mówię, kultura, ej, koło śmietnika, ej, trzeba, a nie obok, kurwa,
Nie przeklinaj.
Kto ci rzucał? Kto ci rzucał?
A Jacek później rano wstaje i musi sprzątać.
no.
No, on już za mu przyjdzie na odrobek, bo jeszcze, a zapomniałem, przecież na odrobek jeszcze miał chodzić.
Ej, ale nie, ej, ale obrobek mamy elegancki, ej. Byłem u kuratora, ej, i powiedział, że mi to wszystko anulują.
No, anuluję.
Ej, nic nie będę musiał robić.
No to bo i tak nic nie robisz.
<laughs> No, powiedzieli, że te 72 sprawy, które mam, to
<laughs>
O Jezu, 72 sprawy.
no, anulują mi.
O mój Boże.
No, ej, anulują.
Prawdziwy dyrektor.
<laughs> No, ej, ja bo wczoraj byłem u tego kuratora. Powiedział, mówi, ej, Jacek, ej, chyba ci anulujemy te sprawy. Ej.
Dobrze ci się patrzy.
No.
A 72 sprawy miałem.
To za co? Nielegalne wyjście z parku.
Nie.
To.
Oni tak, mówią tak. Tak.
Sztuczny tłok.
Nie, tak. Spanie na mieście, w mopcie, to tam, od tego spania to miałem chyba 30 spraw.
Na chodniku spanie
To ty.
No,
jeszcze dodaję.
Jednym zdaniem nie możesz spać.
no, tak, no, a później jeszcze te, Gdzie piwa to też miałem 30.
Musisz chodzić.
A to takie śmieszne sprawy, no.
Zaczepianie ludzi.
O.
Wtedy, Zuśka, co siedzieli, co wezwali, co mieli wezwanie, co nie, to nas już nie sprawdzali, mówi, ja muszę jechać pod parasol, a co?
O.
Mówi, łapka, już tam ludzi zaczepia i pojechali.
A, no, i no.
<laughs> No.
A to były mistrzostwa Europy, a później olimpiada, no.
No ale ludzi tam zaczepiałeś.
No, ej, nie zaczepiałem, tylko po prostu, ej.
Chciał po prostu porozmawiać.
No, o.
Ja rozmawiać.
O, tak ja tu, no.
No.
I tam później spałeś koło ławki.
A to ja wiem.
Do